Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie.
I wtedy właśnie koledzy to przedstawią, jak te zasady
Cet czy licho?
Proszę państwa, Cet czy licho, to dzisiejsze wydarzenie, tak nazwaliśmy. Tytuł zaczerpnęliśmy z tytułu powieści Józefa Ignacego Kraszewskiego, która powstała w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku. Ta powieść po raz pierwszy wydana była w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku i właściwie jest to taki event historyczno-rozrywkowy, którego celem jest przybliżenie właśnie między innymi Kraszewskiego jako twórcy powieści historycznych. Wydarzenie zorganizowane jest we współpracy z samorządem województwa lubelskiego w ramach takiego programu samorządu województwa lubelskiego Warto być Polakiem, którego generalnie celem jest promowanie polskości, pro-, promowanie historii. Jeśli chodzi o dzisiejsze wydarzenie, to zaprosiliśmy tutaj taką grupę rekonstrukcyjną Pospolite Ruszenie Królestwa Polskiego, która między innymi na początku naszego dzisiejszego wydarzenia mogliśmy zobaczyć fragmenty inscenizacji na podstawie właśnie tego utworu Kraszewskiego Cet czy licho. Natomiast obecnie w tej chwili możemy obejrzeć pokaz szermierki, pokaz strzelania z muszkietów, pokaz salwy artyleryjskiej.
No jednak tego nie było dobrze widać,
Także myślę, że taka bardzo sympatyczna, żywa lekcja historii tutaj na terenie naszego zespołu dworsko-parkowego w Romanowie.
ponieważ one są w wodzie, rozstrzygną. Także uwaga na produkty. Dziękujemy bardzo.
Coś nowego, nie tylko zwiedzanie wystaw związanych z Kraszewskim, ale też promowanie czy pokazywanie Kraszewskiego poprzez tego rodzaju wydarzenia eventowe.
Atrakcje biorą piwo, wyjeżdżają żułak i inne właśnie alkohole. Tak więc produkcje wesołe są dobre. Dziękujemy Państwu za uwagę.
Tak sobie pomyślałem, panie, panie dyrektorze, nie wiem, czy to jest dobra myśl, ale w tym momencie skojarzyło mi się, że można by Kraszewskiego również promować jako pisarza, twórcę powieści awanturniczych, takich przygodowych.
Zapraszamy wszystkich do namiotu. Pytać, przymierzać ręce namiotowe. Gwiazdy programu stoją tam. Najprzystojniejsi stoi tam. Także po kolei rzucać wojskowi.
Czy to coś w tym jest?
Jeśli chodzi o Józefa Ignacego Kraszewskiego, to można powiedzieć, że Kraszewski no, był twórcą różnego rodzaju powieści, bo w jego twórczości znajdujemy powieści o takiego charakterze obyczajowym, o charakterze społecznym, ale również spod jego pióra wyszło cały szereg powieści o tematyce historycznej, między innymi taki cy-, cały cykl dwudziestu dziewięciu powieści historycznych, yy, zaczynających się utworem Stara Baśń.
Dziękujemy jeszcze raz za uwagę.
E, sporo ludzi dzisiaj, co?
Cieszymy się z obecności właśnie ludzi, mieszkańców tutaj Romanowa i nie tylko Romanowa, którzy odwiedzili nasze dzisiejsze muzeum i mam nadzieję, że w przyszłości będziemy mogli również organizować tego typu wydarzenia. Ja również chciałem ze swojej strony podziękować między innymi też przychylności władz powiatu bialskiego. Udaje nam się to wydarzenie organizować, ponieważ jesteśmy, jak wiadomo, muzeum, którego organizatorem jest powiat bialski, prowadzony przez powiat bialski, więc wiadomo, że środki finansowe między innymi na organizację tego typu wydarzeń muszą być zapewnione w budżecie powiatu bialskiego.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.